Kiedy po drugiej wojnie światowej Warmia i Mazury znalazły się w granicach Nowej Polski, dominujący wówczas w polskich władzach komuniści zadecydowali, że miasteczko Wartemborg otrzyma nazwę Barczewo na cześć księdza Walentego Barczewskiego. Kim był kapłan, którego zasługi docenili niechętni Kościołowi i religii komuniści? Dzisiaj w cyklu Zapomniani Bohaterowie Walenty Barczewski. Walenty Barczewski urodził się dziesiątego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku w Jarotach pod Olsztynem w rodzinie chłopskiej na Warmii. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku przyjął święcenia kapłańskie, rozpoczął posługę duszpasterską jako wikary. Sześć lat później został proboszczem w Wielbarku koło Szczytna. Potem decyzją przełożonych został przeniesiony do Brąswałdu. Od początku swojej działalności Barczewski dążył do pogłębienia polskiej świadomości narodowej Warmiaków. W Wielbarku prowadził szkółkę dla dzieci polskich. Sam w niej uczył. Najzdolniejszych wychowanków kierował do szkół średnich i wyższych, bo chciał, aby Polacy na Warmii mieli również w swoim składzie inteligencję. Bo chciał, żeby polski Warmiak nie był tylko ubogim chłopem czy ubogim robotnikiem. Działał aktywnie w Poznańskim Towarzystwie Czytelni Ludowych. Od tysiąc dziewięćset trzynastego roku kierował Komitetem Oświaty Rady Narodowej w Zaborze Pruskim. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku uczestniczył w pracach Komisji Szkolnej Polskiej Rady Ludowej dla Warmii w Brąswałdzie, gdzie siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców mówiło po polsku. Ksiądz Barczewski dokończył budowę kościoła. Ozdobił go polichromią przedstawiającą polskich świętych. To też element krzewienia polskiej świadomości narodowej. Ksiądz Barczewski jest księdzem, ale jest również aktywnym polskim działaczem narodowym. Między innymi przewodniczył Radzie Nadzorczej Kasy Pożyczkowej w Brąswałdzie, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Radzie Nadzorczej Banku Ludowego w Olsztynie, polskim instytucjom finansowym, które miały wspierać Polaków na Warmii. Ksiądz Barczewski był również aktywny w życiu politycznym Warmii. Początkowo popierał niemiecką partię katolicką Centrum. To działacze tej partii wiele lat wcześniej, w czasie Kulturkampfu, razem z Polakami, zablokowali próby Bismarcka podporządkowania Kościoła katolickiego państwu. Ale w tysiąc dziewięćset siódmym roku Barczewski przeniósł swoje sympatie polityczne z niemieckiej partii Centrum na polski obóz narodowy. Związał się wtedy z Gazetą Olsztyńską. W latach tysiąc dziewięćset jedenaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem pięciokrotnie kandydował na posła do Sejmu Pruskiego i Parlamentu Rzeszy. Nigdy nie został wybrany, ale wykorzystywał kampanie wyborcze, aby przez wiece i propagandę ożywiać polskie życie narodowe, aby mobilizować Polaków do aktywności politycznej. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku na wiecu w Biskupcu rzucił hasło, cytuję, z polskim ludem polski ksiądz. Kiedy rodziła się wolna Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, ksiądz Barczewski został prezesem Polskiej Rady Ludowej na Warmii. Kiedy zapadła decyzja o tym, że o przyszłości Warmii i Mazur Powiśla ma zadecydować plebiscyt, włączył się aktywnie w polską kampanię plebiscytową. Plebiscyt odbył się w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W najgorszym możliwym terminie, bo to jest ten moment wojny polsko-bolszewickiej, kiedy hordy bolszewickie zbliżają się do Warszawy i wielu wydawało się, że lada moment państwo polskie przestanie istnieć. Plebiscyt zakończył się polską klęską. Na Powiślu za Polską głosowało nieco ponad siedem i pół procent uczestników głosowania. Na Mazurach i Warmii nieco ponad dwa procent. Ksiądz Barczewski, mimo przegranego plebiscytu, mimo że jego konsekwencją było to, że Warmia pozostała w dalszym ciągu częścią Niemiec, pozostał na Warmii. Dalej reprezentował interesy polskiej ludności. Dalej działał na rzecz sprawy Polski. Był jednym z organizatorów Związku Polaków w Prusach Wschodnich. Dwukrotnie został wybrany do Sejmiku Prowincjalnego w Królewcu. Ksiądz Barczewski był aktywnym działaczem społecznym, narodowym, ale był również historykiem amatorem i etnografem amatorem. Opublikował liczne, bardzo interesujące prace o Warmii i związkach tej ziemi z Polską. Wydawał również na użytek miejscowych katolików wiele polskich książek religijnych, żywotów świętych, modlitewników i śpiewników. W książce Kiermasy na Warmii pisał, cytuję: Ludność warmińska jest głęboko religijna, pracowita, spokojna i nadzwyczaj konserwatywna. Temu konserwatyzmowi mają niemieccy współobywatele nasi do zawdzięczenia przewagę we wszystkich zawodach, lecz temu samemu konserwatyzmowi zawdzięczamy, że lud pozostał polski, że się oparł wszystkim germanizatorskim zapędom i że na długo jeszcze takim pozostanie.
Nie wstydzi się swego dialektu, lecz jędrnie, żwawo nim się wyraża. Książki, czasopisma chętnie czyta, ale najwięcej tylko żywoty świętych, legendy o treści religijnej. Ksiądz Walenty Barczewski zmarł dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Brąswałdzie. Władze polskie w uznaniu wielkich zasług księdza Barczewskiego odznaczyły go Krzyżem Kawalerskim Orderu Polonia Restituta.